Miśka. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak, jak przeżyć pierwszą noc. Odcinek trzeci.
Ja, a ja jestem Patryk. Również to pokażę.
Tego. Jak widzicie, nasz pasek głodu, wiecie, te łódka kurczaka coraz bardziej się zmniejszają, więc żeby nie zgłodnieć, zjem.
Trzeba przytrzymać chlebek.
Juhu.
O, jeszcze dwa paski, znaczy jeszcze dwa te musimy.
Nie mamy nic więcej do jedzenia, jak widzę. No, dobra, ale nie patrzmy na to.
Dzisiaj robimy tajemną bazę.
Jak pamiętacie, w tamtym odcinku robiliśmy taki jakby korytarzyk.
To mój nowy głos do mówienia na YouTube.
Jak pamiętacie, w tamtym odcinku robiliśmy kopalnię, no ale trochę jeszcze pokopaliśmy i okazało się, że tam nic nie ma. Więc pomyśleliśmy sobie, że weźmiemy i to przekształcimy na taką tajną bazę podziemną.
Korytarzyk taki.
Tak, i mamy takie małe plany co do tego korytarzu. I oczywiście gram na norm...
A, musimy pochodnie zrobić.
Jak oczywiście gramy na normalu. Proszę bardzo. Nie zapomniałam tym razem. Pochodnie.
Pochodnie to co najważniejsze.
Napiszcie w komentarzu, co myślicie o nowym głosie Patryka.
Wiesz co, nudzi mi się to kopanie.
No masz rację.
Ale kop dalej.
Wiesz, że gramy na singlu. Nie? Chyba. To singiel w ogóle? A no, singiel. Dobra. Zrobimy tutaj takie pytanie. Czy umiecie robić drzwi z pistonów? Tego. Mogę wam pokazać w następnym poradniku, jak zrobić drzwi z lepkich pistonów. Napiszcie w komentarzach, czy jesteście zainteresowani. No, tak.
Wejdźcie na YouTube o nazwę Misia trzy trzy Bluetooth.
O, jaskinia.
Oczywiście pisze się Bluetooth.
No, o dobra.
O, jaskinia!
No, masz rację, tam jest woda?
Ale wolę nie kopać, nie.
Czekaj, sprawdźmy, co to jest.
Takie pytanie.
Może weź włącz na peaceful i wejdziemy do tej jaskini, żeby nie było potworków.
Po co? Nie, niech będą.
Włącz, włącz peaceful.
Nie, mam pomysł. W następnym odcinku wejdziemy tam, ale będziemy uzbrojeni od stóp do góry.
Ale może być też na pi-, możemy być też na peaceful. Ale nie wiadomo.
No zobaczy się. No właśnie, zobaczy, zobaczy.
Może zakryj tą dziurę, żebyśmy nie wpadli.
No może.
Jakoś jednym tym, żeby... O, zostaw, zostaw. Mogę zostawić.
No i tak.
Ale będzie widać przez cobblestone, przecież jest nieprzetopiony.
No, tu chyba damy drzwi. Nie? Tu drzwi chyba damy. A tu oczywiście pochodnie, żeby nam się nie zrespiły potworki.
A po co tu dałeś pochodnie? Przecież możesz kopać dalej. Kopiemy.
W którą stronę?
Tamtą. Za, za siebie.
Tu?
No.
Tutaj. Tu. Kopiemy dalej.
A tam daj pochodnie.
No, żeby się nie, nie zrespiły.
Chociaż jedną. Oj nie, mamy tylko dwie pochodnie. Jak my przeżyjemy?
Przecież mamy jeszcze węgiel drzewny.
Aha, właśnie.
Przecież nie da. Właśnie, przed filmikiem zrobiliśmy kilka węglów drzewnych, bo jak myślicie, <clears throat> nie znaleźliśmy żadnego węgla.
Tylko jedyne co żelazo. O, zresztą widzieliście.
No, bo więcej już nic nie znaleźliśmy. Jakaś słaba kopalnia. Taki nasz tajny korytarzyk. Drzwi z pistonów to jest bardzo przydatna rzecz. Bo na przykład jeśli chcecie zrobić, załóżmy, ukryte drzwi, to możecie, no, zobaczycie w ogóle, jak to wygląda.
Ale może to być, może za tymi drzwiami się kryć na przykład lawa czy przepaść. I to może być taka pułapka.
No właśnie. Dobry pomysł. To w następnym poradniku pokażemy wam, jak już mówiłam, jak zrobić drzwi z pistonów.
Ale nie odchodźcie, to jeszcze nie koniec
No właśnie.
tego poradnika.
O nie. Dobra. Musimy niestety wrócić do góry, bo...
Bo zabrakło nam pochodni.
Tak.
Musimy zrobić pochodnie drzewne.
Macie okazję przyjrzeć się, jak się robi pochodnie.
No. Czy już robiliśmy? Nie. Dobra, nieważne. Węgiel drzewny. Węgiel, węgiel. Węgiel! Trzeba węgiel.
O nie. Ale mamy czternaście nieprzetopionego żelaza.
Idziemy je przytopić. Co?
Może jednak ja swoje poradniki też będę kręcił.
Dobry pomysł.
Oczywiście to jest nasz.
Tak.
Jak wiecie. Może zabierz, że zabierz piec. Zabierz, nie. Rozwal piec i zabierz do naszego domku. Dwa weź, może się przydadzą.
Jeden wystarczy.
A dwa, bo jeden do naszej jaskini, a drugi do domku.
Masz rację. Że nie wpadła do lawy.
No, słuchajcie.
Że nie wpadła do lawy. Jak widzicie, tam jest lawa.
Mamy... Mo, mamy, mamy, wzięliśmy piecyk. Możemy pokazać wam, jak się to, jak się robi wiaderko.
Masz rację. Tylko
Tylko trzeba mieć żelazo, a my właśnie mamy.
przytopiony żelazo.
Tak.
Trzy. Jak pamiętam. Niech się tam topi. Weźmiemy tam nory, tak.
My idziemy do nory.
Nazwiemy tą bazę nory.
No i przed wejściem damy nora.
No.
Nora dla niepełnoletnich.
Chyba pełno. Dobra.
Ale naprawdę, ja bym się bał do takiej nory wejścia, ty?
No, pół na pół. Dobra, yy, się miałam. Aha. Yy, miałam kopać dalej. Jak widzicie, kilof już jest na wykończeniu. No.
Nudne to kopanie, prawda?
No trochę się już znudziło. Wiem, mam pomysł. Może kopanie zostawmy pomiędzy let's playami. A teraz pójdziemy do góry.
Zobaczyć na nasze żelazo. Przetopione oczywiście.
Zobaczycie też, jak wygląda przetopione żelazo, jeśli nie wiecie.
To taka jakby sztabka złota, ale szara.
Tak. To słowo.
Oczywiście złoto też tak wygląda.
No, o.
Ale radzę wam, na noc lepiej takie, jak robicie kopalnię, zakrywać, bo ma mogą wam wejść potwory, jeśli nie macie oświetlonej.
Tak.
O, patrzcie, jak się robi wiaderko. Trzeba dać tu, tu i tu. Tak będzie wiaderko.
Tak. Wiaderki można brać. <clears throat> Wiaderki.
Wodę, lawę i mleko z krowy.
No i mleko. No i...
Oczywiście w jeden siedem mleko, yy, mleko krowy się doiło uchem. Ale teraz inaczej.
Niestety, ale to była taka prawda. Taki mały błąd Notch zrobił, że <laughs> jeśli chciałeś...
Po prostu było niedorobione. No i tyle wam powiem.
Tak. Jeśli chciałeś wydoić krowę, musiałeś nacelować na ucho i dopiero wtedy się wydoiło. A teraz musisz celować...
Śmieszne, prawda?
A teraz musisz celować w dupę. Wiem. O!
Zobacz za okno, może są jakieś potworki.
Zobaczmy. Przydałoby się wam pokazać, jak wygląda Enderman. Chociaż nie chcę też zginąć.
Więc nie będziemy ryzykować.
O, mam pomysł, zrobię miecz. O, słyszycie to?
To był dźwięk pająka.
Nazywanym też spiderem.
On także skacze na was i was atakuje. Przez to tracicie życie.
I on, i on też może się wspinać po takich płaskich powierzchniach.
A jak go zabijecie, to macie pajęczynę. Z pajęczyny można zrobić łuk.
E, jest napisane.
Oczywiście i z patyku.
Jest, mam już jeden poradnik.
Misia trzy trzy Bluetooth. Oczywiście w innym odcinku wam pokażę.
No już jest.
No.
To już jest. No zobaczycie. Przydałoby się zrobić miecz. Masz rację?
No, trzeba trochę przetopić jeszcze.
Dobra, zrobimy miecz. Miecz się robi tak. <laughs> Jak widzicie, miecz kamienny.
Idziemy jeszcze zrobić żelaza.
No za chwilę. Ale teraz idziemy powojować. Najwyżej jak zginiemy, to będzie. Będziemy musieli szukać. Oczywiście, jeśli już raz zaśniecie w łóżku, to tam będzie, będzie wasz spawn. I jak zginiecie, to za każdym razem będziecie w tym miejscu się spawnować. Jak zginiecie oczywiście. Teraz idziemy na coś. Powojować po prostu. Ale trzeba uważać, żeby creeper nie rozsadził chaty. A, i pająki, jeśli zobaczycie w dzień, jeśli zobaczycie go w dzień,
Pająk. To jest pająk, właśnie.
tak, w dzień one nie atakują, za to w nocy one skaczą, jak widzieliście.
Radzę wam się dobrze.
Patrzcie, w domu jest zombiak.
Wow. Nie tyle.
Impreza u zombiaka, dawaj wbijamy.
Zobacz za siebie, może coś jakieś, żeby cię nie zaatakowało.
Zombiak. Wiesz co, masz rację, idę już do domu.
Takie coś jest trochę nawet niebezpieczne. Straciliśmy dwa życia i trzy. Nie, i, i jedną nóżkę kurczaka. Jak, jak widzicie, mamy sąsiada, nazywa się pan Zombiak i robi codziennie imprezę w nocy.
Nie radzę wam do tego domku wchodzić.
Tak.
Chyba że macie zbroję i coś do walczenia.
Tak. Oczywiście. I zawsze musicie mu dać bardzo podarunek, bo inaczej was zabije. No bez tego... Tak. No chyba idziemy spać. A później zobaczymy, jak inne płoną rzeczy. Inne potworki.
Masz rację, idziemy spać.
Dobra, idziemy zobaczyć, co tam u naszego pana zombia.
Pana sąsiada zombie. O nie, dom może się spalić przez zombiaka.
Nie.
Poza oknem.
Słyszeliście? To był pan zombiak, przywitał się. Creeper!
Creeper!
Jak widzicie, creepery wybuchają. Mają, mamy pół... O nie!
Z Creepera jest też siarka, z którą można zrobić T N T.
Ała! Tak, jak widzicie...
T N T to jest dynamit. Tak się nazywa.
No nie wiem.
O, mamy strzały. Dwie.
O, pan zombiak.
Imprezuje.
Co tam? Jej. Halo? Jak tam jest? Co?
Walnij.
Cześć.
Walnij go.
No może nie. Jak widzicie, to zrobił creeper i o, również tą dziurkę tutaj.
Radzę wam się trzymać od niego z daleka.
Zwłaszcza creepera. Który wybuchł. I jak
No i szkieletów, bo one strzelają do was z łuku.
Tak.
Przez to też tracicie życie.
Tak.
Ale oczywiście w Minecrafcie.
Mam. Na żywo. Tak.
No, idziemy do domku. Niestety będziemy musieli kończyć.
Czas nam się kończy. Musimy coś zrobić. E. Ops. O, cześć! Otwórz mi drzwi. Wiesz co, może lepiej nie.
<laughs> Zombiak w naszym domku.
To nie nasz domek.
Nie, nie, to nie nasz.
To był pan zombiak. Tego.
Szymu creeper w naszym domu.
<laughs> Impreza u Creepera. Dobra. To dzięki, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Jeśli fajne, to łapka w górę. Cześć!
Siema.